Znam kilka gwiazd, które z powodzeniem łączą dodatki warte tysiące z rzeczami z second-handów. Dziś dwie z nich goszczę w programie.
Agnieszka Włodarczyk chodziła jeszcze do podstawówki, kiedy zaczęła swoją przygodę z showbiznesem.
No myślę, że największą burzę wywołałam podczas festiwalu Gwiazd w Międzyzdrojach, kiedy powiedziałam, że dwie sukienki, które miałam na sobie, łącznie kosztowały dwa pięćdziesiąt.
Osi Ugonoh, Polka o nigeryjskich korzeniach, która chodzi u naszych największych projektantów.
Do second handu wchodzę okazjonalnie, a najchętniej z moją młodszą siostrą, która jest ekspertką.
Wszystko jasne?
Ja jestem królową second handów od lat.
Na luzie.
Ale ja lubię wygrywać, więc
Dobrze, ja ci, ja ci dam wygrać, spokojnie, wygrywaj sobie. Ja. To będzie moje.
To będzie moje. Jest.
Ty wzięłaś tą spódnicę?
A ja mówiłam, że jest moja.
Zepsułaś mi teraz koncepcję, widzisz? Najbardziej nie lubię spodni przymierzać.
Widziałam.
Do mnie to nie pasuje kompletnie.
A ja butów, a ja butów, bo nie znajdę nic.
Jaki masz rozmiar?
Cztery, dwa. No.
Ale na męskim dziale zawsze <laughs> możesz się starać znaleźć.